To jest Dios de los Muertos, tak? Dies?
Dios de los Muertos.
Dios de los Muertos. No hej, jestem. Trochę mnie nie było, bo nie ma co owijać w bawełnę. Meksyk trochę przygniótł swoim ogromem, smrodem i naprawdę niedobrym jedzeniem, którym miałem nieprzyjemność się zatruć. Jest parę rzeczy, które obstawiam w roli winowajców tego stanu rzeczy i paskudnego samopoczucia, jakie mi towarzyszyło przez ostatnie 2 dni. Nie chcę się zagłębiać w szczegóły, bo co było, nie jest, a dziś jest 29 października, sobota. Dziś pierwszy raz w historii odbędzie się w tym fantastycznym mieście parada z okazji Święta Zmarłych, określanego tutaj jako Dia de los Muertos. Dobrze powiedziałem?
Mhm. Dios de los Muertos.
Dios de los Muertos.
No to jest dzień jeden chyba.
To jest jeden dzień i dzisiaj z racji tego, że wielkim sukcesem okazał się ostatni film z serii James Bond, Spectre, który rozpoczynał się, jak wszyscy dobrze wiemy, taką czołówką z tymi tam kościotrupami i kobietami w takich kolonialnych strojach. Oni sobie tam chodzili i to się na tyle spodobało, było spektakularne widzom z całego świata, że no strasznie chcieli to zobaczyć w rzeczywistości, a ponieważ tego w rzeczywistości nie było, to władze Meksyku uznały, że to zrobią, wymyślą i stworzą specjalnie na potrzeby turystów całego świata, więc pewnie dzisiaj na głównym placu meksykańskim, gdzie ta cała heca się będzie odbywać, będzie miliard ludzi i wśród nich będę też ja i moje oko. No i mam nadzieję, że coś tam zarejestrujemy i żeby tutaj pokazać, żeby było atrakcyjnie. Nagrywam. Ola, idziemy na paradę, na plac, na którym mieści, na rondo, na którym mieści się pomnik Anioła Niepodległości. Idziemy, ja jem banana.
Jednocześnie. Widzicie, miasto trochę zakorkowane, więc będzie pewnie sporo osób. No i co, zobaczymy, czy to jest atrakcja tylko dla przyjezdnych, dla turystów, czy też dla lokalsów. Excited. Tak, do zobaczenia na miejscu. Przygotowujemy się do parady. Zmieniam się w proboszcza. Pani mi będzie malować. Ale oni w którą stronę? A w tamtą.
Oni będą szli po prostu, a my wiesz.
Obok.
Czyli to nie jest tak, że można w tej paradzie tak uczestniczyć.
Okej. Ruszamy! Albo takim swobodnym krokiem pełźniemy. Cepelia w stanie czystym. Ma to tyle wspólnego z tradycją meksykańską i co z Bondem.
Co z Bondem? <laughs> O, mariachi! Uhu!
Chyba nie kręci. A nie kręci.
Małe przestoje.
Czujecie tę spontaniczność i to, że miasto tym żyje? Tradycja kultywowana od stuleci właśnie dzieje się tu i teraz. Meksyk. Jesteśmy teraz na backstage'u pierwszej tradycyjnej meksykańskiej parady z okazji Dnia Zmarłych. Idziemy. Poruszamy się wzdłuż szarżującego pochodu. Także widzicie, jest żywioł, tutaj ledwo jestem w stanie się przeciskać przez ten tłum meksykańsko-turystyczny.
Bo wszystko się dzieje tam.
Ale
Tam się dzieje wszystko, ale my tego nie widzimy.
Moje oko. Parada idzie, a my z nią trochę odbiliśmy w bok, żeby odsapnąć od tego zamieszania całego śmiercionośnego. I jesteśmy stację metra od Zocalo, czyli takiego punktu finalnego tegorocznej tradycyjnej meksykańskiej parady śmierci. No i a nuż tam będą rozdawać za darmo kiełbasę albo ogórki kiszone. No i warto byłoby tam być i się na te gratisy załapać. To co? Gówno zobaczyliśmy, tyle mogę powiedzieć, <laughs> jeśli chodzi o tegoroczną paradę, bo widzieliśmy głównie dupy ludzi, którzy tam się selfiewowali. Tym niemniej ciekawe doświadczenie, specjalnie dla was, jego oko nagrywało. Może jeszcze będzie finał, a może to już jest finał i to jest właśnie życie podróżnicze. Niespodziewane, pełne niespodzianek. I każde pokolenie ma swój czas i każda parada ma swój kres. Kres naszej tegorocznej meksykańskiej parady śmierci jest w barze Pozole Birria. Carne las carne. Zdrowie władz Meksyku za to, że to wymyśliły, że mogliśmy być, uczestniczyć, bawić się, świętować, być zwariowani, radośni. To najsmutniejsze święto w roku. A teraz sobie pojemy to, od czego się zatrułem. A i jeszcze oglądamy Gwiezdne Wojny w tym barze Pozole i Brezole. So crazy. Właśnie mistrz Yoda na mnie patrzy. To jest Meksyk.